Siemano, witajcie w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwadzieścia dwa. Jest to odcinek drugi na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy kupować maszyny rolnicze, ale na wstępie zostawcie łapkę w górę i suba. Dobrze, zacz- zacznijmy. Będziemy kupować maszyny i tłumaczyć, do czego one należą. Zacznijmy od, może od opryskiwacza takiego. Ładny jest bardzo. Dobra. Kupimy, albo nie ten opryskiwacz kupimy, to kupimy później. Na początku kupimy pług do orania ziemi. To się robi po zbożu, znaczy po koszeniu, albo się też robi wapno. Kupimy tego za siedemdziesiąt pięć tysięcy, bo nas stać. Yy, przyczepy kupujemy. Jakąś dużą, może do tira też kupimy, ale na razie nie. Do tira na razie zwykłą. A może i do tego tira. Dobra, kupimy. Do tira. Dobra. Yy, ten. Talerzówka nam jest niepotrzebna. Kultywator by był nam potrzebny. Yy, gdzie jest ten kultywator? A tu jest kultywator. I w następnym odcinku będzie sprowadzanie tych wszystkich maszyn. W dzisiejszym odcinku tylko będzie tam zakupy i potem tłumaczenie tego wszystkiego i oglądanie. Nie wiem jak to. To damy. Ładne jest bardzo. Cyk. O, siewnik już mam. To kupimy tą prasę. Ona jest służy do belowania i to możemy dać potem zwierzętom. Tą, jak się to mówi? Nie mogę ten. Dobra, kupujemy tą za sto sześćdziesiąt cztery tysiące. Wygląda naprawdę spoko. O, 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 mamy teraz, kupimy sobie tura. To jest, żeby podnosić różne rzeczy. Tylko jakiego? A kupimy tego średniego.
A i pewnie się zapytacie, czemu ja tak tłumaczę. Bo ten kanał jest dla młodszej, młodszej widowni, więc może nie wiedzą, co to znaczy. Dobra. Kupujemy coś. A jutro będzie filmik z nowej serii na kanale. Będzie nowy filmik. Kupimy sobie to. Tylko jakie? Ja bym kupił najwyższe. I mi się trochę pozmienia tutaj, że i bym sobie trochę pozmieniał rzeczy. Dobra. Więc sobie teraz wymienimy. Dobra. No które te koła dać? Te wyglądają porządnie. Te. Uuu, z tym. Kupujemy. Niedrogie nawet. Które te? Co teraz? Na razie tych takich leśniczych nie będziemy kupować do wycinania lasu, no bo po prostu nam się na razie te, to nie opłaca zrobić. Nie opłaca tego robić. No. Piłę motorową teraz kupimy. Wszystkie za tysiaka. Dobra, kupimy taką. Ładną. Dobra. Myślałem, że już nie mogę więcej kupić, bo jest też taki limit na sklepie. I co teraz kupić? I dzisiaj też chciałem kupić ciągnik, no to może teraz do tego przejdziemy. Z dużej kategorii. Okej, może takiego ciągnik, no nie wygląda zbyt ładnie. To innego szukamy. Bez przesady, tego to aż nie kupimy. Chociaż... Nie, bo się nie do tych bliźniaków zmieni się, podwójnych opon. Ten John Deere już wiem jaki będzie. Możemy tego Fenda kupić w sumie. On ma tam ponad pięćset siedemnaście koni, czyli mocy ma tyle. Bliźniaki. Nie ma, ale te koła bierzemy, bo te dla mnie wyglądają najporządniej. A, są bliźniaki. My bierzemy z tym i wpisujemy moją rejestrację, czyli yy, jaka jest moja rejestracja? D dwa. Ej, no co się stało? D dwa jest? Tu? D jeden, dobra. Dobra, wpisujemy D dwa, D dwa, B. Jak wpisujemy tutaj, no nie da się. Na klawiszach wpiszemy. jeden, pięć, dziewięć i teraz bar tu wpiszemy. B A, B wpiszemy. Gdzie jest to B tutaj? A, tu jest. B, A. Cyk. Tu gdzie się dalej jest? A, tu! Dobra, ładnie bardzo wygląda. Więc sobie zakupimy taki oto piękny ciągnik. No i na tyle już zakupów. Dobra, wow! Ile zakupów! Ładnie wygląda. Pięknie wygląda. Przejedźmy się. Bardzo ładnie, ale chodzi ta bestia. Pięknie chodzi. Dobra, jedziemy. Proszę. Chcecie, żeby tak szybko chodziła? Czy tak wolno? Chyba tak wolno. Wtedy jest fajnie.
Dobra, jedziemy. I postaram się jak najlepiej ten film zmontować ogólnie. O sześćdziesiąt trzy tylko jedzie, to bardzo dużo. Tutaj jest nasze miejsce do zawracania. Opy. Tak sobie pojedziemy. Cyk. O, dobra, pojedziemy. Pięknie idzie. Coś mam takie czasami ścinki. A, i ogólnie, jak kierownica by tak działała dziwnie, że z opóźnieniem, to nie moja wina, tak wychodzi na nagraniu. Bo u mnie normalnie działa kierownica. Okej, zobaczymy. Tak zapala. Tak dokładnie. Podobnie jak w farmingach tych starszych, na przykład dziewiętnastka, siedemnastka. Pewnie nie znacie takich farming, tych farmingów, ale ja znam. Ale tylko dziewiętnastkę, jak ona wyglądała. Siedemnastki, piętnastki. Piętnastkę też znam i czternastkę. Siedemnastki nie znam na pewno. Bo nigdy w nią nie grałem. Dobra, może dzisiaj jakąś maszynkę jeszcze zabierzemy. A dlaczego opryskiwacza nie kupiliśmy? Bo ja teraz właśnie go sobie kupię samojeżdżących. Najpierw tira to kupimy. Kupimy tego, tego za sto trzydzieści tysięcy. Nie ma, gdzie są te opryskiwacze? Gdzie są te opryskiwacze? Naprawdę się pytam, gdzie są te opryskiwacze? Nie ma? Tu są. Ja wolę kupić ten, bo ten jest porządny bardzo. Ja go miałem na jednej serii. Zrobię grube koła. No i tu już nie możemy. Dobra, może być. Dzisiaj podjedziemy sobie opryskiwaczem tylko.
Albo manem, bo mam przyczepę do zabrania. Tirem jeszcze nie jechałem chyba na serii. Pewnie zapytacie się, co ja tak ładnie jeżdżę. Bo ten Mercedes był nie do opanowania. Z takiej kamery. Tamtym, ten Mercedes yy, z poprzedniego odcinka. Dobra, pojedziemy. Okej. No i widzicie, że ja tak ładnie jeżdżę w tym farmingu. Też może my na innych grach nagrywać, bo ja właśnie planuję. Tylko czy wy chcecie? Piszcie w komentarzach, chcemy i najbardziej lajkowany komentarz. Nie piszcie na przykład, jak jedna osoba napisze, e, drugiego komentarza takiego samego, tylko najbardziej lajkowany komentarz. Dobra. O, wyrobi się, wyrobi się. Nie, muszę cofnąć. Cyk, i teraz sobie na fullu tutaj skręcimy. No może nie na fullu, ale pojedziemy tutaj, postawimy przyczepę. W następnym odcinku będzie nowa seria, a w następnym... A nie, może jeszcze nie. A w następnym odcinku będzie nowa seria, a potem znowu farming i będzie budowa wiaty. Tutaj myślę, że będzie dobrze. O, ładnie pali opryskiwacz. Ja w ogóle włączyłem tą skrzynię, nie muszę zmieniać biegów na, na odcinki, bo ja słyszałem, że bardzo się tłucze ta skrzynia. Jedziemy. Już mamy prawo i mamy jednego suba, a film jeszcze nawet y, ten nie ma doby, a już mamy jednego suba i trzy łapki w górę. I jakieś sześćdziesiąt wyświetleń, tyle osób już obejrzało. Ja nie wierzę, że tyle osób obejrzało. Jest jedna już subskrypcja. To bardzo dużo już jedna subskrypcja, potem już poleci łatwiej oczywiście. Okej. Mercedes tam będzie stał, to ja tutaj wjeżdżam tym. Mam już trzy ciągniki, chciałem powiedzieć. Dobra, już. Dobra, więc w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Na razie, na razie, cześć.